trzydziesta dziewiąta minuta tego spotkania, dochodząca piłka do bramki, jest prowadzenie Świdniczanki. Byli groźniejsi w tym, no umówmy się, spotkaniu na razie nie najwyższych lotów, ale ostatecznie Karol Futa po stałym fragmencie gry trafia do siatki z najbliższej odległości. Nie wiem, czy tutaj Siryk nie powinien trochę bardziej pomóc, bo ta piłka od Tymosiaka mocno dochodząca do bramki. To już trzecia, czwarta taka piłka. No i można się było spodziewać, że będzie to w podobny sposób dorzucane. Mocno bita piłka w okolice chyba piątego, czwartego może nawet metra. No i tam Futa był najsprytniejszy. Zobaczmy. Tutaj wędruje Futa na dalszy słupek. Odrywa się od rywala. Tak, tak, tak. I tutaj Rusjan też dał ciała. Nawet chyba bardziej niż, niż Siryk, bo tak naprawdę to on zgubił krycie. Bardzo dobre dogranie, karny. Tak jest, trzymanie tam było od tyłu. Nie ma wątpliwości. Będzie rzut karny i szansa na dwa zero. Brzozowski był przytrzymywany. Żółta kartka dla Płonki. Nie protestuje zawodnik Pogoni Tymosiaka, by do asysty dorzucić gola i zamknąć ten mecz, bo już z wyniku zero do dwóch Pogoń się po prostu nie podniesie. Siryk czy Tymosiak? Tymosiak bardzo pewnie, bardzo pewnie w środek bramki, zero do dwóch. Świdniczanka wywozi trzy punkty z Lubaczowa. No i naprawdę zaczyna tutaj wyglądać na zespół, który może, może utrzymać się w Betclic trzeciej lidze grupy czwartej.
Problems with me and the things I could be. I just wish I had seen.